Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, witam was w Sarai w grze Sabotaj i w kolejny raz już gramy tą wspaniałą mapę.
No retreat, no surrender.
Dlaczego my ostatnio dostaliśmy do tego e, trochę ammo? Znaczy ammo, skina, który też jest bardzo ładny, nie powiem. A czemu ja mam ten nóż? Jakby tutaj byli. No nie blokuj, chłopie. Dobra, to jest pięć na pięć. Tutaj sprawdzamy. Na razie jest nas dwóch na dwóch.
Force one.
Dobra. A, jeden był. Tylko przeciwnik. Brawo. Ale zabiłem. Zabiłem go. Ho, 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 ho. Dobra. A to był taki śmiech, nie wiem, jakby to określić. Dobra, weźmiemy sobie z naszym tutaj tą M cztery, tak? Z, no.
To survive.
Da się tutaj wrócić? Tak, da się. Dobra. Ja sobie zrobię tak. Wątpię, żeby tutaj na...
Force one.
Dobra, za-, załatwiliśmy. Mamy karambita. Więc no jest czym tutaj walczyć. Tak szczerze. Więc może tą mapę tutaj nam się uda wygrać jakoś. Hmm. Defuse Kit może się przydać. Karambit tak samo. No na razie mamy dwa kile, zero deadów, zero asyst. Więc bardzo, bardzo,
Eliminate to survive.
bardzo, bardzo fajnie.
Ktoś tam dostał.
Force one.
Ileś tam zadałem komuś? Trzy kile? Jakim cudem trzy kile? Aha, kogoś zabiłem od razu najdem. Ty, dobry patent. Jebnąć najdem i święty spokój. Dlatego ja wolę tam chodzić na te B, znaczy na te A. Bo jest fajny celownik z tej strony z Force.
No retreat, no surrender.
Od razu kill. Mamy dwa kile już, kolejne. Gdzie jest kolejny? Wow.
Force one.
Dobra, mamy tutaj wygraną. Elegancko. Więc zobaczymy, co będzie kolejnego. No i pies musi mi tutaj maszerować, to nie, to jest norma. Nie wiem, ja tutaj będę musiał chyba drzwi do pokoju zrobić. Tak, nie mam, po-, nie mam pokoju drzwi. Racja.
Eliminate to survive.
Ale udaje mi się zawsze kogoś zabić. O kurde, nikogo tutaj nie ma. Czy może specjalnie nie wyszli? Bo wiedzą, że... Headshot. Okej.
Force one.
Dobra, załatwione. Jest czterech na czterech, no to... A tutaj awczył. Tymi najdami to jest naprawdę fajnie strzelać. Jezu, sześć killi. <laughs> zero deadów, zero asyst. Piękny meczek. Nie powiem. pięć do zera. No, będzie...
Eliminate to survive.
Będzie naprawdę ciekawy, ciekawe nagranie. Nawet jeżeli raz zdechnę. Z B. Bo ich jest pięciu. Więc może, wiecie, nie będę tak lat.
Force one.
Jezusie, chłopy, co wy tutaj robicie? Ten, co tam robi, ten raszuje perfidnie. Ja wolę trochę nie raszować. Wolę na spokojnie. No tak szczerze, jakbym teraz poleciał tak środkiem, to bym mógł tutaj zrobić kilka killi. Dobrych. No. Spróbujemy. Bo i tak to jest ostatnia runda.
Eliminate to survive.
Kolejny. Kolejny. Dobra.
O, gdzie on jest? Co left?
Force one.
Wygrałem. Na czas go wziąłem. Okej. Pięknie. Że graliśmy na czas. Zmienię sobie kosę. Tu jest tak, że trzeba zmienić kosę. O, dziesięć kili mamy. Aha.
State to survive.
No dobra, mamy pakę. Więc tak szczerze, to jest tylko jeden, jedno wyjście.
Bomb has been planted.
Pakę mam. Yeah, udało się, jedenaście killi i zero deadów, zero asyst. Normalnie król. Król w tej grze dzisiejszej. Więc to było na tyle, kochani. Nie zapomnijcie o łapce w górę, tam na dole komentarz, no i subskrypcji, jeżeli wam się to spodobało, więc to tyle. Trzymajcie się i hejos.